Będziemy teraz przechodzić przez ulicę, prawda? To jest trafik, a my damy radę. <laughs> O, to nie, autobus to nie, bo to poczekamy. Jest fajnie. <laughs> O, to jest najlepsza rzecz. Dobra, pierdolę, idę. O, przepraszam, nie miałem przeklinać. Chuj, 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 chuj. Autobus niech jedzie. Czekaj, czekaj. <laughs> Teraz ja idę. Dobra, przed samochodem to jeszcze skoczę. Dobrze jest. No i jak widać, da się. <laughs> Nie ma problemu. Dużo pieniędzy musieli zaoszczędzić na niebudowaniu świateł tych ruchów. No, to pozdrowienia.